Witam w kolejnym odcinku z Darkwooda. Teraz udamy się do Piotrka. W poprzednim odcinku jak zwykle nie przeżyliśmy nocy, ale za to usmażyliśmy jakąś świnię. Więc no. <laughs> Trzeba będzie sprawdzić, jakie będą konsekwencje w wiosce. Cześć, to jest Piotrek? Tak. Dziwną gość ma chatę. A poza tym jeszcze do domku rodziców muzyka byśmy mogli się przejść, zobaczyć, czy przeżył. <laughs> Bo ostatnio były tam no trochę potwory. Ile on nam reputacji, kurwa, daje. Pierdolisz. Możemy ulepszyć teraz dzięki niemu warsztat. O, rąbaniec. Fajnie byłoby znaleźć tego łom. W takim razie. Tu jeszcze byśmy mogli rzeczy obok chaty sprawdzić. Chodźmy z dechą. Dechę można niby łatwo naprawić, ale... O. Bez drewna trochę kiepsko. O! Mamy żelaza. Musimy te pułapki poznajdywać. Coś może obok tej chaty jednak będzie. Jakieś ciemne przejście na przykład. O. Kurwa, pusto tutaj. O. Trujące grzyby, dobre.
A my jeszcze sobie zwiększyliśmy podatność na trucizny, więc nie chcielibyśmy to wydepnąć. Drewno. Ajajaj. Tu jest. Że tyle tu dzikusów. Wrak czołgu. Dobra, ich jest tu trzech. Nie chcemy z nimi walczyć, bo przegramy tą walkę jak zwykle. A tego nie chcemy. Kamienie. Właśnie, możemy tutaj nóż wziąć. Właśnie, ciekawe jak się nożem walczy. Chleb? On jest w ogóle nam potrzebny do czegoś? Weźmy nóż, sprawdzimy w walce. A tak to spróbujmy dotrzeć do doktorka. Może? Najpierw, kurde, to, to jest dylemat. Najpierw doktorek czy wioska, bo jeśli doktorek da nam jakieś zakończenie czy coś, to kiepsko by było. A nie wiem jak długo trwa ta gra, więc ryzykować nie chcę aż tak. Dobra, gdzie my jesteśmy? Dobra, jesteśmy w przejściu. A tak się chyba zapuszczaliśmy w dół niezbyt. Aha. W ten sposób działa to coś. <laughs> To jest broń do rzucania. To wiele wyjaśnia. Świet. Świet. Nie oglądaj się za siebie. Hmm. Szczerze, wyciągnijmy łopatę. Będziemy wchodzić do tego nawiedzonego domu, a on był... O, zapotworzony. Częściowo.
Piękny kibel. A! Dobra, muzyk jednak nie żyje. Cholera. Dobra, nasza postać tego nie komentuje nawet. E, dobra. Mamy jego skrzypce, które są warte trzysta. Czyszczący kamień? Dobra, gdzie my jesteśmy w ogóle? A, ruiny kościoła. Tutaj może coś być. Ja. Eee, ehm. Możemy w to zagrać? Nie możemy. Szkoda. <laughs> Dobra. Grzyby? Kurde, w kościele była spawarka, kto by się spodziewał. Cholera. Nie znam jeszcze kodu, prawda? pięć, dziewięć, pięć, sześć. Aha.
Nie wiem czemu, <laughs> ale to jest trochę podejrzane. To jest ciul podejrzane. Będą tutaj kąsacze jakieś. Prawda? A. Jezu, nie, a, ani razu nie trafiliśmy w to, to coś łopatą. Zamach, nic. Super. I straciliśmy połowę rzeczy. Prawda? Tak. Czemu za każdym razem tracimy zegarek, jak się pytam? Jezu, weź teraz iść do kościoła, do podziemi, nie wiedząc, która jest godzina. <laughs> A zabarykadowane są. Ja pierdzielę, upośledzona łopata, no. Co to jest? O mój Boże. Człowiek grzyb. A, pierdzielę, te rąbane kąsacze, no. Się wkurzył. A, ten nas nie walnął teraz, tak? A. Aha, fajnie.
O kurde. Kozak. Warto zjeść to dziwne mięso. Co tu robi ten potwór? Ale na serio, nasza kondycja teraz zajebiście długa jest. No nie. No atakuj. Nie, zużyło nam dwa bandaże. Cholera. Animacje dziwne są. Nie wiem, sprawdźmy, czy czegoś tu nie ma. Na terenie cmentarza. Może jakieś kurde rzeczy fajne będą. Nie wątpię. Kurde, efekt dziwnego mięsa nam się kończy. Okej. Weźmy, zjedzmy jeszcze raz to mięso. I chodźmy zabić tego potwora.
Git. Oczywiście. Tak. Ten jest wybuchowy akurat. Nie ma tu przejścia? Kurde. Na co my umarliśmy? Wy ty wy? Teraz to mnie kurwa zagięło. Na co my umarliśmy, ty? Jezu, straciliśmy te żelazo, co mieliśmy. Złom. Ja pier... Co to tyle ma? Jeszcze psów jest. Wiem. Super. Jakieś losowe dwa psy. Nam się tutaj wpierdzieliły. I gdzie jest ten jebany nóż? Możemy tylko dechy naprawiać. Cholera. A, jeszcze tego mięsa nie możemy służyć. Na to. Dawaj paliwo. I przeżyjemy tą noc, kurde. A się porobiło. Ciekawie. Mhm. Się porobiło, kurde, <laughs> ale mamy wpierdziel tam na dole. Musimy tam pójść i odzyskać te rzeczy, to jest najgorsze.
Ech, kurde, a nam się rzeczy kończą, najgorzej. Możemy naprawić łopatę? Możemy. Dużo nam to nie da. <laughs> Ale spoko. Główne drzwi, okna są. Na ile nas barykad stać? Dobra, na dwie chyba. Dobra, przesuńmy to. No nie rozbieraj tego. Przesuń. Dobra, mamy problem. <laughs> I to duży. Nie jesteśmy kompletnie przygotowani na tą noc. Chociaż jakby wcześniejsze były, kurde, przygotowane i tak się się ginęliśmy. No a teraz nie mamy dystansowej broni. A czekaj, to nie jest... To są dechy z ulepszonymi rzeczami? A mają więcej gwoździ. Dobra. Już zaraz będzie noc. Aby nam się nie wpierdzielili i nas nie zabili tym razem, na serio. To będzie, kurde, a, tragiczne. Że dłuższych nocy nie możemy przeżywać, no. Znaczy dalszych. Mogliby mniej dzikusu dawać, a więcej paranormalnej rzeczy typu y, palące się coś tutaj, co nie? Bo te dzikusy to tak naprawdę mają, kurde, przewagę dystansu. A mnie się to nie podoba.
Już. O kurwa, nie mogę go przez tą kanapę walnąć. Nie mogę go przez tą kanapę walnąć. Nie mogłem go przez tą jebaną kanapę z dechy walnąć, on mnie mógł. Cholera. Mówię, przewaga dystansu. Ja pierdzielę. I straciliśmy dwie pułapki, bo się sam wjebałem w własną pułapkę. Jeszcze drewno dużo, kurwa, tracimy, ja pierdolę. Bo się wpierdzielają nam przez okno. Tak, tracimy bezpowrotnie to drewno, kurwa. Musimy chyba zostawić jedno wejście, ten i tak się siak z nimi walczymy, więc... Bez sens. Czy ty masz żelazo? Znaczy złom. Masz. Dawaj mi cały, co, jaki masz. Cholera. Powiedz, że to starczy. Nie, potrzebujemy jednego. A. Jebać te pułapki, kurde. Za dużo na nie, kurde, materiału tracimy. Jezu, jeszcze jakieś szczyp. Dwie taśmy. Masz taśmę? Masz. Serio? Nie możemy tego zrobić. Nie możemy siekierki zrobić, no. Kurwa. Jedynie łopatę byśmy mogli tak naprawdę ulepszyć.
Kurwa kiepsko. Nie, te bronie są chyba bezużyteczne, tak czy siak. To my byśmy mogli jemnąć długą lufę. Tak. Dobra, czy my ten pancerz możemy jakoś założyć? Aha, w ten sposób działa ten podbar, że jeszcze byśmy mogli pancerz. Czy my mamy jakąś misję? Ty, skrzypce nam kurde tam zostały. Cholera. Jeszcze to jest w ruinach tego kościoła. Najgorzej. Tu by się prawie poszło. Na te wesele zobaczyć, czy coś się zmieniło. Dobra, ale na dzisiaj kurde kończymy odcinek. Kurde, był intensywny, dużo śmierci, no walka w tej grze jest porąbana. Do następnego.